Vladimir Zupikov, the fourth general from the arms deal.
Cześć, jestem Cydi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hitman Silent Assassin.
He has defected to the German embassy and will be requesting asylum in Germany.
E, tak, zaczynamy sobie kolejną misję, mm, która jest z tego co pamiętam dość łatwa.
It is vital for our client that his suitcase is retrieved.
Musimy tylko zabić generała i zabrać walizkę. Mm, tak, nazywa się ona Zaproszenie na wycieczkę. Znowu klimaty rosyjskie, deszcz, znaczy śnieg. Ogarnę mapkę. Może tylko mi się zdawało, że jest łatwa. Chociaż, nie wiem. Hmm. Chciałem sejwować, ale skoro tu był początek, to nie warto. Nawet. M. Hmm, policjanci. A, tam jest przecież wejście. Wróć. No, tam jest wejście. A my weźmy sobie beretkę. Hmm. Tu będzie. Tak go załatwimy. Zanim jeszcze ogarnie, że tu jesteśmy. Okej. Okay. Przebrać się możemy. Myślę, że już nie możemy. Hmm. H N K M P pięć. Dobra, tam nieważne. Ważne, żeby strzelało. Save state. Mapa. Dobra, tu raczej póki co jesteśmy bezpieczni. Hmm. No w sumie nie za bardzo, ale co on będzie tu robił? Hmm. Ładnie poszło. Chyba ciała nie zauważą, raczej. Miejmy taką nadzieję. Otwórz drzwi. Chyba zdążyłem. Tak, spokojnie. Ale ciałko schowajmy. A, trzeba powoli iść. To może nie. Co tu może być? A, tu taki tylko ambasador otworzył safe. Co tu będzie w środku? Ubranie. Jako kto? Jakiś kelner albo pokojówka męska. Nie wiem, jak to się nazywa. Było jakieś słowo, ale...
Mm. Było słowo, nie wiem jak ja mogłem zapomnieć, ale było normalne słowo. Hehe. Okej. Okay. Eee, czemu? Czemu ich zaalarmowałeś? A może nie? Aha. Jeszcze tamten zaraz przyjdzie. No chodź tu. E, ten zaalarmuje. A może nie? A, zdążyłem. Otwórz. Hmm. A ty grubas co? Jeszcze tu jakiś cywil idzie. Nie chcę się za ciebie przebierać. Hmm. Nic z tych rzeczy. Ilu ich tu przychodzi? Co ja im zrobiłem? Otwórz drzwi. Nie dadzą mi broni podnieść. No ale dobre. A ty co? Tu się... O. Za pokojówkę to się, to się ja raczej nie będę przebierał. Agent zabił ambasadora. To chyba źle. Weźmy kieliszek. Jak, jak, jak oni nie ogarniają nic? Tu wlazłeś? A raczej wlazłaś. No wszędzie te pokojówki głupie. Z nożem biegasz? A nie, to sorry. Jeszcze jest... W sumie nie wiem, ale...
No kto jeszcze zaalarmowany? Wszystkich zabiłem. Chociaż może nie wszystkich. Ale na pewno sporą ich część. No ile ty masz tego życia, gościu? No jaki hardcore? Mm, P S M? Nie chciałem tego, chciałem walizkę. Czyli tu jest ten gość, którego musimy zabić. A drugi? Aha, ja jestem tu, czyli tymi drzwiami dwa razy. Zapiszę sobie od razu, bo życia mamy niewiele. A ty przeżyłeś, jak niby? Nie żyjesz.
Forty-seven.
Aha, już wszystko.
Forty-seven, this is.
Mówiłem, że misja nie jest długa. Masz tą walizkę? Masz. Jakbym umiał grać, to by była jeszcze krótsza, ale... ale tam jest wyjście. No i w sumie tyle. Dopóki biegniemy, póki biegniemy, to ja... To ja co? Nie wiem. Przeładuję pistolecik. To już tutaj? Tak. I dobra. Misja zakończona pomyślnie. Jesteśmy masowym mordercą. No i spoko. Tak więc tyle. Trzymajcie się i cześć.